W ramach Tygodnia Klimatu dziewiętnastego listopada w klubie Rawa odbyły się warsztaty poświęcone wpływowi przemysłu odzieżowego na klimat, środowisko i zdrowie konsumentów. Spotkanie miało na celu zwiększenie świadomości na temat skutków masowej produkcji odzieży oraz zachęcenie do refleksji nad własnymi nawykami konsumpcyjnymi.
Prowadzę zajęcia z zakresu mody odpowiedzialnej w ramach Tygodnia Klimatu prowadzonego przez Uniwersytet Śląski. I ja, ponieważ zajmuję się tym tematem, podejmuję wszelkie obszary związane z tym, jak przemysł odzieżowy wpływa na środowisko, ale też na prawa człowieka i na nasze zdrowie, nasze zdrowie jako konsumentów.
Temat ważny i potrzebny.
Tak, bardzo potrzebny. Szczególnie cieszę się, że przyszła taka grupa osób, która jest bardzo zróżnicowana wiekowo. To pokazuje, że zarówno młodzi ludzie, jak i osoby trochę starsze interesują się tym. A tak naprawdę to jest trochę moja misja i cel, żeby angażować w te rozmowy o odpowiedzialnej modzie, odpowiedzialnej środowiskowo, społecznie, ale też zdrowotnie. Różne osoby z różnych środowisk i obszarów i, i to jest dla mnie cenne, żeby tą wiedzę popychać dalej. Edukacja to jest podstawa, jeśli chodzi o konsumentów. Myślę, że tutaj no, takie wydarzenie jak to dzisiejsze jest niezwykle istotne i takich wydarzeń dzieje się tak naprawdę w całej Polsce coraz więcej, więc to tak. Natomiast z drugiej strony ta branża, jak i wiele innych, będzie uregulowana w ramach działalności Komisji Europejskiej. Powstają akty legislacyjne, które mają za zadanie uregulować to, co dzieje się w branży, chociażby z tą ilością um, wyrzucanych i, i niezaopiekowanych ubrań, które lądują gdzieś na śmietniskach na całym świecie. Także w tym zakresie dzieje się dużo i kolejne lata będą na, pew- na pewno interesujące.
Staramy się, żeby młodzi ludzie w sposób bardzo odpowiedzialny i świadomy podejmowali decyzje życiowe, chociażby nawet w kontekście codziennych zakupów czy korzystania z zasobów, bo ciągle wydaje nam się, że korzystamy zbyt intensywnie, ale też dobrze chyba jest, żeby młodzi ludzie byli przygotowani do pewnych wyzwań, które ich czekają. I to jest nasza rola, żebyśmy mogli wspólnie wydyskutować tą wersję startową dla nich najkorzystniejszą i najmniej obciążającą.
Jak cena się nie zgadza, to kupiec idzie gdzie indziej i fabryka bardzo dobrze o tym wie, w związku z czym